Czy rodzice wkrótce dostaną więcej wolnego na opiekę nad dziećmi? W ostatnim czasie docierają do nas informacje o planach zwiększenia dni wolnych od pracy. Jedną z tych zmian jest zwiększenie dni wolnych związanych z opieką nad dziećmi do 14 roku życia. Rzecznik Praw Dziecka razem z Naczelną Radą Adwokacką proponują ważną zmianę w kodeksie pracy. Chodzi o artykuł 188 ten, który dotyczy dni wolnych na opiekę nad zdrowym dzieckiem do 14 roku życia. Dziś każdy pracownik, niezależnie od tego, ile ma dzieci, może wziąć tylko 2 dni albo 16 godzin wolnego rocznie. Bez względu na to, czy wychowuje jedno dziecko, czy czwórkę. Ale to może się zmienić. 12 kwietnia 2025 roku obie instytucje wystąpiły z oficjalnym wnioskiem do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Chcą, żeby liczba dni wolnych zależała od liczby dzieci w rodzinie. Jak miałoby to wyglądać w praktyce? Proponowany system wygląda tak. 2 dni przy jednym dziecku, 3 dni przy dwójce dzieci, 4 dni przy trójce i aż 5 dni, jeśli dzieci jest czworo lub więcej. Zdaniem autorów wniosku obecny przepis jest niesprawiedliwy wobec rodzin wielodzietnych. Bo przecież opieki potrzeba więcej, gdy dzieci jest więcej. 4 czerwca 2025 roku Sejmowa Komisja do Spraw Petycji zdecydowała się na skierowanie w tej sprawie dezyderatu do MRPiPS z prośbą o opinię oraz analizę korzyści i zagrożeń wynikających takiego rozwiązania. Ale czy ministerstwo przychyli się do tej propozycji? Kolejna propozycja dni wolnych. 17 kwietnia 2025 roku do Kancelarii Prezydenta RP oraz Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wpłynęły dwie petycje, które mogą zmienić kalendarz dni wolnych w Polsce. Autor wniosków proponuje, aby rozszerzyć listę świąt ustawowo wolnych od pracy. Jakie dni miałyby do niej dołączyć? Wielki Czwartek, Wielki Piątek, 2 maja, Piątek po Bożym Ciele, 2 listopada, 31 grudnia. Dodatkowo pojawiła się też propozycja, by dniem wolnym był każdy dzień, w którym ogłoszona zostanie żałoba narodowa lub samorządowa. Wnioskodawca podkreśla, że wiele z tych dni już dziś funkcjonuje jak wolne, szkoły są zamknięte, a komunikacja miejska przechodzi na sobotnie rozkłady. Argumenty za: więcej czasu dla rodziny, szkoły i urzędy często już nie funkcjonują, na przykład w Wielki Czwartek czy 2 maja. Porównanie do innych krajów. Wiele państw w Europie ma więcej niż 14 dni wolnych. Lepsze zdrowie psychiczne i odpoczynek. A co przeciw?
Koszty gospodarcze. Każdy dodatkowy dzień wolny to potencjalnie miliardy złotych strat. Sprzeciw pracodawców i środowisk biznesowych. Przypomnijmy, od 1 lutego 2025 roku Wigilia, czyli 24 grudnia, została dodana do listy dni ustawowo wolnych. W sumie daje to obecnie 14 dni wolnych od pracy. Oto aktualna lista dni wolnych w 2025 roku. 1 stycznia Nowy Rok, 6 stycznia Trzech Króli, Wielkanoc, niedziela i poniedziałek, 1 maja Święto Pracy, 3 maja Święto Konstytucji, Boże Ciało, czwartek, 15 sierpnia Święto Wojska Polskiego, 1 listopada Wszystkich Świętych, 11 listopada Święto Niepodległości, 24 grudnia Wigilia, 25 i 26 grudnia Boże Narodzenie. A jak to wygląda za granicą? Hiszpania 14 dni ogólnokrajowych plus święta lokalne, razem nawet 20 dni. Francja 11 dni świątecznych plus 5 tygodni urlopu gwarantowanego ustawą. Niemcy tylko 9 dni w skali kraju, ale landy mogą dodawać swoje, na przykład. Bawaria ma aż 13. Kadencja Andrzeja Dudy kończy się 6 sierpnia 2025 roku. Choć kancelaria może przekazać petycję do odpowiedniego ministerstwa, to nowy prezydent, Karol Nawrocki, zdecyduje, czy podejmie inicjatywę ustawodawczą w tej sprawie. Kolejny pomysł na dni wolne. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zapowiada nowe przywileje dla osób pracujących z dziećmi do trzeciego roku życia, czyli między innymi pracowników żłobków. W planach jest nowy rodzaj urlopu wypoczynkowego, nawet 10 dodatkowych dni wolnego rocznie. Nowe przepisy mają wejść w życie w 2026 roku lub 2027 roku, a wszystko zależy od stażu pracy. Oto jak to będzie wyglądać. 5 lat pracy, 2 dni dodatkowego urlopu, 10 lat 4 dni, 15 lat 6 dni, 20 lat 8 dni, 25 lat aż 10 dni. Proste zasady. Im dłużej pracujesz, tym więcej wolnego. Ale to nie koniec zmian. Ministerstwo pracuje również nad nowelizacją ustawy o opiece nad dziećmi do lat 3. Co jeszcze znajdzie się w pakiecie zmian? Ochrona zawodowa na poziomie funkcjonariusza publicznego, cyfrowa legitymacja opiekuna, jedno dodatkowy dzień wolny rocznie na rozwój zawodowy, niezależny od zwykłego urlopu. Celem nowych przepisów jest poprawa warunków pracy oraz docenienie roli opiekunów najmłodszych dzieci, tych, którzy codziennie dbają o bezpieczeństwo i rozwój maluchów. Szczegóły projektu mają zostać ujawnione w najbliższych miesiącach. Czy doczekamy się realizacji tych postulatów i nowych dni wolnych od pracy? Czas pokaże. Zostawcie komentarz, co sądzicie o tej zmianie, a jeśli chcecie być na bieżąco z takimi tematami, nie zapomnijcie zostawić subę i kliknąć dzwoneczek.